Chodząc po mieszkaniach, rozmawiając z mieszkańcami Tarnobrzega, pracownicy pomocniczy oświaty zwrócili się do mnie z prośbą, żebym zasygnalizował ich problem i żeby ewentualnie w tym problemie im pomóc. Chodzi o sprawę związaną z ich śmiesznymi zarobkami. Pomocniczy pracownicy oświaty zarabiają śmieszne pieniądze. Jest to pensja minimalna, więc te 1680 zł i do tej pensji minimalnej nie ma doliczanego dodatku stażowego, bo ten dodatek stażowy jest doliczany do ich podstawy. I dochodzi do sytuacji takiej paradoksalnej, gdzie pracownik z 20, 30, 40-letnim stażem zarabia tyle, ile zarabia pracownik, który dopiero przychodzi do pracy. Składam taką deklarację dla pracowników pomocniczych oświaty. Jeżeli będzie mi dane i mieszkańcy Tarnobrzega wybiorą mnie na prezydenta miasta Tarnobrzega, pracownicy pomocniczy oświaty mogą liczyć na to, że cyklicznie rok po roku te ich pensje będą wzrastały do takiego stopnia, żeby przynajmniej pensja zasadnicza była równa pensji minimalnej. Tak jak powiedziałem wcześniej, żeby ten dodatek stażowy był taką swoistą nagrodą za te przepracowane ciężkie lata.